Witaj, Łukasz. Można powiedzieć, nowa runda, stary ty. Noga nie zawodzi, dzisiaj z opaską kapitańską. Jak się czujesz dzisiaj na boisku, powiedz?
No dobrze, myślę, że my jako zespół e, ogólnie graliśmy e, fajnie, spokojnie od tyłu, e, nie mieliśmy panikę i przyszedł nam mecz. E, wiedzieliśmy, że <clears throat> ciężko zawsze e, tu jest grać, ale no dzisiaj pokazaliśmy, że no da się. E, trochę inny styl my trenowali na obozie, z tyłu my trochę mieli spokoju, rozegraliśmy trochę z tyłu i no i nam e, myślę, że uda, udany mecz e, dzisiaj i, i, no i ważne trzy punkty, no bo trzeba, trzeba zbierać punkty, uciekać z dołu. Teraz mamy trochę więcej spokoju, e, możemy, możemy teraz e, tak z pół okiem e, patrzeć trochę do góry. Była ogólnie motywacja pierwsza, bo nam nie puścili więcej kibiców, e, bo się bali, że może atmosfera będzie inaczej, no bo jak u nas są pięćset, a tu jest, nie wiem, siedem, to i tak jesteśmy lepsi. E, się może bali, żeby nam puścić więcej kibiców, to jest jedno. I po drugie, że też zabronili nam dzwonek od Leona wprowadzić na początku meczu. I to była dla nas, myślę, też taka motywacja. Jak mówiłem, dobrze my grali, ale też, też od każdego walka była, jak mogę jednemu powiedzieć, to, to z tyłu młody Szala, bardzo dobry mecz dla mnie zagrał, siedemnaście lat, derby i tak dalej. To, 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 to mi się cieszy. Mnie się cieszy, że ja strzelam bramki, bo będę miał już trzydzieści dziewięć, ja już swoje narobiłem, ale się cieszę, jak takie zawodniki jak teraz Kapralik <clears throat> albo Szala, bardzo dobry mecz zagrali i, i, no, i, i to, mnie, to mnie cieszy takie coś.
Panie Łukaszu, a z tym dzwonkiem to, to co było? Wyście ten, z tym dzwonkiem jakby chcieli wyjść na, na, na boisko?
Nie wiem, tam najpierw była zgoda z, z ligi, potem ktoś tam zabronił i tak dalej. Tak jak
Ale to wyście mieli wyjść z tym, jako drużyna, tak?
no, no my chcieli, no dzisiaj, dzisiaj jest te, te no każdy wie od, od Leona, jaki to kibic, nie tylko Górnika Zabrze, na, na całą Polsce znany, no i to taki gest chcieliśmy zrobić, no a jak
Oho. Mhm. Mhm.
W stosunku do niego.
e, w stosunku do niego chcieliśmy tym wyjść, a jak no, ktoś to inaczej widzi, to dla mnie, no to e, obojętnie, ale na koniec pokazaliśmy, był dzwonek, mhm. był, były te trzy punkty i, i mecz dla, dla Leona wygrany. No jak mówiłem na początku, e, zawsze nie, nie jest łatwo, te mecze zawsze są gdzieś tam jakoś ciasne, e, ale kiedy się każda seria kończy. E, dzisiaj nam się to udało, e, może to będzie wyglądać w nowym sezonie inaczej. Nie wiemy, taka jest piłka. A ważne, że, że dzisiaj stoimy, że mamy te trzy punkty, że wygraliśmy. To też dla mnie nie jest taki derby, bo derby to jest z ruchem nasze. My się tak, my się też kibicowsko nie w ogóle nie interesujemy z Piastem, jak, jak one z nami. Potem to był dla nas mecz o trzy punkty. Ważne też dla nas E, po obozie, po odejściu tam e, Jokoty, że złapaliśmy no, tę, tą jakąś tą formę. Mamy te trzy punkty, ale, ale no, żeby tak dalej poszło, nie, nie można odpuszczać. E, złapaliśmy to trochę, mamy te trzy punkty na wyjeździe, zawsze jest fajnie. E, I jak gramy u siebie z tymi kibicami i tak dalej, to, to zawsze jest fajnie taki mecz wygrywać.
Lukas, opowiedz jeszcze, bo no ty wiadomo, że w klubie za różne, w różnych rolach się udzielasz. Pytałem ostatnio trenera Urbana na konferencji prasowej o Kapralika. On jest tylko do końca sezonu wypożyczony. Czy po takim meczu jak dzisiaj a nie doradziłbyś władzom, żeby się zainteresowały i, i, i Adriana, że tak powiem, na dłużej no, potrafiły załatwić, wykupić?
<clears throat> No najpierw cieszymy, że, że i tak e, taki zawodnik przyszedł do nas, bo myślę, też miał inne oferty gdzieś za granicą, ale to no też tam, mogę powiedzieć, byłem tam dwa razy tam w Żilinie, e, żeby go przekonać.
Mhm. Mhm.
No i fajnie, fajnie, e, że, że, że u nas jest, no. E, I że fajnie, że mu teraz wyszło e, dwa bramki, jedna asysta.
Tak jest.
E, myślę, że zawodnik e, rundy może będzie. E, i, i fajnie, no, no jeszcze raz, już to, już to mówiłem w wywiadach, że fajnie widać w ostatnich latach, że u nas zawodniki, co przychodzą, mogą się pokazać, rozwinąć, bo też gramy, gramy fajną piłkę, jakoś, jakoś to gramy na nasze warunki, bo warunki nie mamy jako, jak, jak, jak może inne kluby, ale to, to, to co mamy, te warunki i, i tak dalej, to myślę, że tam bardzo no, dobrze nam idzie i że, że pokazuje, że Górnik Zabrze jest klub, gdzie zawodniki mogą przyjść, się rozwinąć, pokazać i iść dalej w świat.
Mhm. Aha. Okej, a nie chciałbyś go mieć na przyszły sezon jeszcze? U boku? No bo ty jeszcze będziesz grał przyszły sezon, jeszcze masz kontrakt.
Ja nie wiem, jak, ja, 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 ja nie wiem jak, jak, jak u niego wygląda kontrakt, ale no myślę, jak będzie tak dalej strzelać te bramki i będzie na koniec, to, to, to na pewno jakiś klub go, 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 go weźmie, no, no bo nie jesteśmy w stanie zawodnika zatrzymać, który może będzie kosztować, nie wiem, milion albo, albo nawet pół miliona.
Aha. To go nie zatrzymacie. Mhm. Mhm. Mhm.
Ale i tak fajnie, że, że no jak mówiłem, że zawodnik przychodzi, się może pokazać i, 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 i marka Górnika pokazuje się.
Aha.
Panie Łukaszu,
A powiedz mi, co ty właśnie tak naprawdę mówisz chłopakom, jak do, z Jokotą rozmawiałeś przed przyjściem? Teraz mówisz, że, że, że z Kapralikiem. Co ty im mówisz, jak ty ich przekonujesz, że mają przyjść? Bo to wiem, że Górnik, marka i tak dalej, ale tak osobiście czasami podchodzisz do nich?
Może mam taką, może mam taki, jak się to mówi, taki, no nie charakter, tylko no coś, co, co, coś mam może, jak, jak mam dojść od zawodników, żeby im ich przekonać.
Umiejętność przeczytania, tak? Aha.
I, i, no i trzeba, trzeba im pokazać, trzeba im dogadać, trzeba im pokazać filmiki, trzeba im pokazać kibice, stadion, historię Górnika. Trzeba im po, powiedzieć, no jestem też ja, ci pomogę na tym, pokazać, że historię, że tu zawodniki co byli, się wybili i tak dalej.
Aha. Aha.
No i I, i myślę, że, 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 że to pokazało też e, nie tylko ostatnie pięć dziesięć lat, tylko teraz też ostatnie dwa i pół lata, gdzie tu jestem, ile zawodników tu odeszło od nas i ile Górnik na tym zarobił.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest fajna droga. No i, i to mi się cieszy. I to mi się cieszy też, że też mogę przekonać zawodników, żeby tu przyszli i żeby, żeby nie ja z, z tego, co się miałem, tylko Górnik Zabrze jako klub, e, pochodzi zawsze o klub e, i, i to mi się cieszy, że, że zawodniki przychodzą i się pokazują na boiskach.
Mhm. Aha. Słuchaj, wychodzisz na arenę Zabrze i patrzysz na te banery tam u góry, to już tam szukasz miejsca dla siebie?
No nie, nie myślę o tym, to inne ludzie decydują, nie ja. <clears throat> No to, to nie, to nie jest też takie, jak będę, to będę, jak nie, to nie. To, <laughs> e, e, zawsze jest wiedzieć, e, no, że, że się gra dla Górnika Zabrze e, i że się, że się oddaje serce i tak dalej, a reszta to są no, pierdoły.
Aha. Aha.
E, nie jest to, że to mnie nie interesuje, ale e, no to jest przyszłość, nie, nie, nie jeszcze na teraz e, i, i zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie.
Panie Łukaszu, a ta sytuacja wokół klubu, te rozmowy na temat y, y, sprzedaży udziałów, jak, jak, jak pan na to patrzy? Panie?
No zobaczymy, na, na razie, na razie to, to jakoś to leci. Nie wiem, na jakim stanie to jest, nie mogę powiedzieć, bo, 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 bo nie wiem na razie, ale no myślę, jak już jest, e, e, jak już są trzy chętne, no to jakoś to, to musi iść jakiś kierunek. No, no nie wiem do, do kiedy to ma być zrobione, ale no myślę, żeby to zrobić, e, jak ja by byłem inwestorem albo sponsorem jakimś, no to, to ja chcę ten Górnik mieć przed nową rundą, no bo jak, <clears throat> jak dopiero go zostanę, nie wiem, tam gdzieś e, po, po koniec sezonu, albo jak drużyna będzie na obozie, no to, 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 to trochę za późno, bo myślę, że też e, nowy właściciel albo półwłaściciela ma też pomysł, ma plan, ma ludzi i to, to potrwa czas. To nie jest tak, że ktoś, ktoś, ktoś przyjdzie i od razu Górnik będzie grał o Mistrzostwa e, Polski. No to trzeba, myślę, e, jak ktoś to przyjmie, no to potrzebuje trochę czasu, to jest normalne. Jak ja by nie grał piłkę i by wystartował, no to, to ja sobie ułożył plan, to powiem, słuchaj, ty jesteś e, jako dyrektor sportowy, ty jesteś e, jako media i, i mam pomysł na coś, no to jest, to jest normalne, to, bo jak ktoś nie ma pomysłu i planu, no to, to lepiej tak zostawić, jak to jest, bo, bo nie ma co, co zmieniać, jak e, ktoś, myślę, nie ma, nie ma planu, nie ma e, i też nie ma, no też trzeba kasy, żeby to podnieść to do góry.
Aha. Rozumiem. Okej. Rozumiem. Mhm.
Tak daleko jeszcze nie jesteśmy, no.
Mhm.
E, co słyszałem, każdy jakiś ma pomysł z Łukaszem Podolskiemu, e, to zawsze ktoś, ktoś mnie wci wcina tam jakieś e, ten. Ale oczywiście, no, przyniosłem tego Hans, Hanzla, jest, wystartuje, ale też, też nam z Pawła Zaryzu też go znam, no bo e, znam go, spotkałem go, też miał, miał jakieś udziały moim transferem, się dwa, trzy razy z nim spotkałem, też go znam dobrze.
Aha. Mhm.
No zobaczymy, e, jak to, jak to wszystko wyjdzie, ale no, jak ktoś mi zapyta, I, i, i to będzie już tak, dale, da, tak daleko, że ktoś to przyjmie, no to, to oczywiście, że, że mam moj, moje możliwości, mam, mam mój plan, mam moje, no, moją wizję e, piłki nożnej, znam ludzi na świecie e, i jak będę miał jakąś pozycję, no to, to będę nad tym pracować, tak jak napracuję.
Mhm. Mhm.
Ja mam, ja mam jeszcze ochotę, żeby grać, oczywiście, e, że będę miał w tym roku e, trzydzieści dziewięć lat.
Aha.
E, to też nie jest tak, że, no, że wszystko idzie tak, tak płynnie i zawsze łatwo. E, I zobaczymy, ale myślę, mam jeszcze ten, ten, ten następny sezon kontrakt i potem zobaczymy, ale, ale myślę, że, że no nie, nie pogram jeszcze te, te dwa, trzy lata.
Super, bo wiesz, że są czterdzieści lat i tam, nie wiem, dwieście ileś ten, ten rekord ekstraklasy, jeżeli chodzi o strzelca bramki, czyli, czyli jeszcze, jeszcze jeżeli pograsz dwa trzy lata, to możesz ten rekord pobić.
A, ja, mi nie chodzi o jakieś rekordy, rekordy pobić, ja już to mówiłem.
Aha, aha.
Podpisałem do Górnika na rok, miał być rok, a teraz już jest dwa i pół i tak jest super i dobrze, i że, że jestem zdrowy, że mogę grać, że rodzina, rodzina się czuje dobrze.
Mhm. No i super. I super. Mhm. Mhm.
A reszta zobaczymy, no myślę, że nie będzie nudno, jak skończę karierę, czy to będzie w Górniku, czy będę robić jakieś wakacje, albo gdzieś indziej będę, będę coś robić. Zobaczymy na spokojnie, ale e, myślę, jestem w tym Górniku, mówiłem zawsze, że, że przyszłem też na boisko, za boiskiem.
Jasne.
Zobaczymy, jak to przyjdzie z tymi nowym właścicielem i jak, jak ktoś będzie e, no, chętny na to i ktoś to, to, to weźmie, to na pewno z nim się spotkam e, i, i pogadam i, i każdy wie, że też tego Hansla to, to no ja przyprowadziłem, ale też innych sprowadziłem.
Ale, aha. Wiem, bo opowiadałeś, opowiadałeś.
E, to, to już mówiłem i na pewno jak ktoś to weźmie, to na pewno ze mną usiądzie i pogadamy i, i zobaczymy, czy będę e, jakąś pozycję w Górniku mieć.
I będzie
Mam jeszcze, mam jeszcze półtora roku kontrakt i nie, i nie wiem, co będzie po tych półtora roku.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Może powiem sobie z rodziną, słuchajcie, e, jedziemy sobie gdzieś na słoneczko i robimy sobie najpierw wakacje i na spokój i, i, i potem zaczynam jakąś pozycję w piłce.
Mhm. Mhm.
Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No, na stan dzisiejszy ci, ci wam, wam nic nie powiem. Na razie jestem piłkarzem, nie mam innej roli na razie.
Mhm.
Oczywiście, że, że staram się pomagać też za boiskiem, e, jak klub coś potrzebuje, ale taką pozycję, pozycję klubu, no to można pogadać może, może, może za rok, jak, jak, jak będzie bliżej, że, że się kontrakt kończy, to można o tym pomyśleć, albo jak ktoś te udziały zostanie i usiądzie, to można pomyśleć o czymś.
Mhm. Mhm. Mhm.